Cześć, witajcie na kanale megadyskont.pl. Dzisiaj pokażemy Wam Luna Park Scooby Doo. Mamy tutaj piękną tekturową bramę wejściową do naszego Lunaparku. Jest też diabelski młyn, w którym teraz zamocujemy specjalne kosze, do których można wsiadać. Mamy też salon krzywych luster, dwa gokarty oraz Scooby Doo. Scooby Doo jest ubrany idealnie na tą okazję. Od razu widać, że jest tutaj kimś ważnym. Gokarty mają trzy małe obrotowe kółeczka, dzięki którym mogą poruszać się jak prawdziwe gokarty. Patrzenie na siebie w takich krzywych lustrach wymaga czasem odwagi, a na pewno dystansu do siebie. Teraz pora spróbować karuzeli. Wszystko gotowe, wszystko działa jak należy. Scooby Doo zaprasza wszystkie Wasze zabawki do swojego parku rozrywki. Jeżeli chcecie zobaczyć inne zabawki, zaglądajcie na kanał megadyskont.pl.